Co prawda uczestnicy tego sezonu programu Rolnik szuka żony nie mogą nam jeszcze zdradzić, jak potoczyły się ich losy, bo jakby to zrobili, to czekałyby ich srogie kary z tytułu umowy, jaką podpisali z produkcją programu. O samej umowie wspominaliśmy setki razy, ale jej tu nie wrzućmy, żeby nam znowu filmu nie usunęli i nie dali strajka. To są poważne sprawy, ale niezależnie od tego, co można powiedzieć oficjalnie, nieoficjalnie można powiedzieć wszystko. No i my już dużo wiemy. No, nie że wszystko, ale jeśli chodzi o tych, którym się nie udało, to wiemy sporo. Ale my dzisiaj nie o tym, bo na spoilery będzie jeszcze czas. Dzisiaj wyjątkowo dobre nowiny. Pamiętacie Krzysia z piątej edycji? Tak, to ta najlepsza, w której był Marek, słynny skoczek stawowy. W każdym razie Krzysiu, podobnie jak Dawid z tej edycji, był wielbicielem BMek. Krzysiu, pseudonim Hibo, tak, zakochał się no albo zauroczył powiedzmy w Kasi, tej, która na pytanie co czujesz odpowiadała schabowego. Kasia poza schabowym nie czuła niczego więcej do Krzysia i kiedy on chciał ją uwieść na romantycznej randce, Kasia oznajmiła mu, że w sumie to może już jechać do domu, bo nic z tego nie będzie. Krzysiu próbował ją odwieść od tego pomysłu, niestety bezskutecznie, i ostatecznie musiał wybrać inną kandydatkę, której w sumie nie chciał, bo przecież chciał Kasi, ale do tanga trzeba dwojga. Wracając do Kasi, bo o niej mowa, to dziewczyna najwyraźniej wiedziała, czego chciała, bo właśnie wzięła ślub. Tą informacją pochwaliła się na Instagramie, pisząc krótkie wyszłam pod zdjęciem ręki z obrączką. Kasi gratulujemy, a Krzysio z tego co wiadomo dalej jest do wzięcia, także do boju. Jako że zrobiło się tak miło, to znak pokoju i bye bye.